Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni. Lecimy z tematem, ponieważ tam Polacy już chyba zaczynają, właśnie kopią piłkę w Katarze. A ja pomyślałem, że dzisiaj po prostu się wkręcę w ten temat, bo co, dzisiaj wszyscy interesują się sportem, no to dlaczego nie? My mamy tutaj bardzo poważny temat do omówienia. Czwarty filar w projekcie ODMŁADZANIE NA SUROWO. Mam nadzieję, że część osób to obejrzy i teraz, ale część też osób zobaczy to później po zakończeniu meczu. W każdym bądź razie oczywiście kibicujemy Polakom, kibicujemy, ponieważ jesteśmy Polakami z krwi i kości, że tak powiem. No i chcielibyśmy, żeby wygrali, no bo wiadomo, no, radość jest zawsze potrzebna, także niech wygrają, ale też niech wygrają ze swoim sercem. Temat, który dzisiaj zaproponowałem, to jest jak sport i treningi wytrzymałościowe mogą uszkodzić serce. W jaki sposób treningi, długotrwałe treningi wytrzymałościowe niestety uszkadzają serce. Kibicujemy, aby wygrali, ale nie tylko mecz, ale też z prędkością niszczenia ich serc. Myślę, że dość ciekawy temat. Myślę, że ten temat już gdzieś tam się przewijał wcześniej tutaj w naszych przekazach, kiedy to przekazywałem informacje i zachęcałem do tego, żeby ćwiczyć, bo sport to zdrowie, ćwiczenia to zdrowie, ale żeby nie przesadzać, żeby robić wszystko z głową, ale tak naprawdę obserwować również swoje ciało. I dzisiaj troszeczkę więcej informacji na ten temat na podstawie książki, którą czytałem, The High Wire Heart. Co to oznacza? Oszalałe serce. Tytuł po angielsku, nie wiem, czy ta książka jest w Polsce wydana. Wpisywałem gdzieś tam przed live'em tytuł i niestety na Allegro w języku angielskim tylko wyskakuje. Napisane przez CJ Case'a, J. Mandrole i Leonarda Zina. Podtytuł tej książki brzmi: Jak za dużo treningu może cię zabić i co możesz zrobić, aby chronić swoje serce. No i generalnie w książce zagłębiają się w różnego rodzaju badania, pokazują, jak długotrwałe treningi wytrzymałościowe niestety nas zabijają. I tak naprawdę, no można by było powiedzieć, że dzisiejsi nasi sportowcy to tacy, nie wiem, to tacy uczestnicy igrzysk starożytnych, może coś na zasadzie jakiś Spartakus i tak dalej. No wiadomo, że to byli świetnie wysportowani mężczyźni, że świetnie wyglądali. W każdym bądź razie generalnie co? No nie żyli długo. Może nie dlatego, że akurat ćwiczyli, ale dlatego, że ginęli na tych arenach, ale też nie do końca ich, czy dzisiejszy stan zdrowia sportowców niestety nie pozwala na to, żeby powiedzieć, że to, co oni wykonują, jest dla nas długowieczne, że to, co oni wykonują, naprawdę wpływa na zdrowie. I to, co będzie bardzo ważne, żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja jestem za ćwiczeniami, ja jestem za treningiem od początku do końca tego filmu, jak go sobie tutaj oglądamy, żeby nie było na takiej zasadzie, a ja tam biegam i mam to wszystko gdzieś i tak dalej. Ja jestem za tym, żebyśmy ćwiczyli, ale pragnę zwrócić uwagę na rzeczy, o których na co dzień pewnie nie słyszysz, ponieważ mówi się biegaj, ćwicz, sport to zdrowie i tak dalej, ale pewne rzeczy również muszą być wypowiedziane. Nie wiem, czy wiesz, ale 1/3 maratończyków Wytwarza w swoim organizmie chorobę, która się nazywa kardiomiopatia rozszerzeniowa. Kardiomiopatia rozszerzeniowa. Co to oznacza? Powiększają się komory. Mamy cztery komory serca. Te komory się powiększają po prostu, ponieważ potrzebują, nie wiem, przeprowadzać, przepuszczać więcej krwi, potrzebują przepuszczać więcej tlenu. Generalnie rozszerzają się, zmieniają swój rozmiar i pojawia się coś takiego jak migotanie komór. Jest to bardzo poważna choroba. Przeprowadzone badania na sportowcach, między innymi właśnie na maratończykach, wyobraź sobie, 1/3 maratończyków ma te problemy z sercem. Przeprowadzone badania pokazują, że tak naprawdę pojawiają się objawy uszkodzenia mięśnia sercowego, co prowadzi również do później jakby takich ran na sercu, tak? Czyli zwłóknienia mięśnia serca. Wiele badań pokazuje, że sportowcy, wyczynowcy i tak dalej mają niestety uszkodzone serce. I tutaj nie mylcie, kochani, tych sportowców, którzy padają jak kawki po przyjęciu swojej strzykawki. <laughs> Bo tak mi się dzisiaj zrymowało. W każdym bądź razie, kiedy przyjmują zastrzyk, padają teraz młodzi sportowcy pomiędzy 16 a 23 rokiem życia. Ponad 1000 zmarło ich w zeszłym roku tylko od przyjęcia swojej dawki. To nie mylcie z tym. Natomiast sportowcy, generalnie młodzi nawet sportowcy, niestety też umierają zbyt wcześnie właśnie ze względu na mięsień serca. Pojawia się coś takiego jak często skurcz komorowy, czyli tak naprawdę migotanie przedsionków. Słyszeliście pewnie te nazwy. Pojawia się to dużo częściej u osób, które uprawiają sport wyczynowo. To jest bardzo ważne, żebyście to rozdzielili. Czy zatem sport to zdrowie? Nie. Jeśli więcej niż, uwaga, 1 godzina dziennie bardzo wysiłkowego sportu. Ci sportowcy ćwiczą po 5-6 godzin dziennie i można by było powiedzieć, że przynajmniej godzinę z tych 5-6 godzin to jest bardzo intensywny trening, a chociażby taki mecz 90-minutowy to też jest bardzo intensywny wysiłek. Jeśli jest więcej niż 1 godzina dziennie, 5 do 6 dni w tygodniu, dzisiaj sportowcy tacy piłkarze grają 3 mecze, 2-3 mecze w tygodniu przez cały sezon. To jest coś niesamowitego. Doszliśmy do jakiegoś pułapu, gdzie oni są naprawdę wysportowani i jakby są w stanie to przeżyć, ale niestety odbywa się to później na ich zdrowiu w przyszłości. Jeśli wykonujesz te ćwiczenia więcej niż 1 godzinę dziennie przez 5 do 6 dni w tygodniu, przez długi okres czasu, możesz uszkodzić sobie przede wszystkim serce. Ale nie tylko, bo tacy sportowcy, no to piłkarze, częste urazy. Nasz syn Bogdan chciał być kiedyś piłkarzem i nawet bardzo wysoko zaszedł w rozgrywkach takich młodzieżowych. Woziłem go po 2-3 razy w tygodniu na treningi, woziłem go na mecze, grał dla naszego lokalnego klubu w Hayes i gdzieś tam nawet został wypożyczony do jakiegoś wyższego klubu, gdzieś tam w jakichś rozgrywkach i tak dalej, kiedy miał kilkanaście lat. I powiem wam szczerze, że my jako rodzice troszeczkę się martwiliśmy o niego. Chcieliśmy, żeby, nie wiem, no realizował swoje marzenie, swoją pasję i tak dalej, ale trochę się o niego martwiliśmy, bo widzieliśmy, ilu sportowców niestety doznaje urazów przedwczesnych, później ma problemy z chodzeniem, z no, kontuzjami, które są długotrwałe, niestety bardzo mocno wpływają na zdrowie, a wiadomo, że my rodzice to chcemy, żeby dzieci były jak najzdrowsze. Ale odpowiedź, uwaga, czy sport to zdrowie, jest taka, absolutnie tak, ale jak? Jak ten sport uprawiać? Bo widzisz, siedzenie przed telewizorem, przełączaniem pilotem tych zawodów i tak dalej, to nie jest sport, <laughs> żebyśmy się tutaj, wiesz, bo z jednej strony takie intensywne ćwiczenia są bardzo dla nas szkodliwe, ale z drugiej strony takie mało intensywne, tylko z pilotem w ręku i oglądanie Mistrzostw Świata na przykład w piłce nożnej tylko i wyłącznie, o ja tam się sportem zajmuję, codziennie oglądam mecz piłki nożnej, to wcale nie jest uprawianie sportu. Tak naprawdę uprawianie sportu jest nam bardzo potrzebne do tego, żebyśmy przede wszystkim poruszyli limfę w naszym ciele. Jest to układ limfatyczny, który porusza się w naszym ciele tylko wtedy, kiedy ćwiczymy. Siedzenie, leżenie to nie jest ćwiczenie, po prostu ćwiczymy. I tutaj mamy bardzo ładne badania, które pokazały nam, jak ćwiczenia mogą wpływać na wydłużenie życia. Wyobraź sobie, że możemy żyć dłużej. Mamy duńskich naukowców, którzy w 1976 roku zaczęli badania na 20 tysiącach osób, kobiet i mężczyzn, w wieku od 20 do 93 lat, czyli bardzo szeroki przedział, kobiety i mężczyźni przez bardzo długi okres czasu i mamy wspaniałe wyniki, gdzie to oni obserwowali te osoby, które ćwiczyły kilka godzin w tygodniu, a te, które nie ćwiczyły, i zaobserwowali niesamowite zmiany. Osoby, które, uwaga, u kobiet, jeśli ćwiczysz regularnie, możesz żyć nawet o 5,6 lat dłużej od swoich rówieśniczek. Jeśli chodzi o mężczyzn, jeszcze więcej, o 6,2 lata dłużej od swoich rówieśników, jeśli jesteś aktywny. Następna rzecz, bo tutaj zaobserwowano między innymi, dlaczego tak dłużej żyjemy, poprawa absorpcji tlenu, lepsze działanie, uwaga, insuliny i mniej zgonów na choroby cywilizacyjne, czyli mniej chorobów związanych z układem krwionośnym, mniej otyłości i tak dalej, i tak dalej. Osoby, które są aktywne generalnie, no dbają bardziej o siebie, prawda? Patrzą na to, co wkładają do buzi, no nie nawpierniczają się, nie wiem, sześciu kotletów z kopą ziemniaków przed bieganiem, bo oni wiedzą, że nie dadzą rady wtedy biegać, bo to wszystko się tam trzęsie w środku i tak dalej. Ale to są plusy. Natomiast uwaga, minusy są takie, jeśli przetrenowujesz siebie, i to jest bardzo ważne, jeśli ćwiczysz za dużo, jeśli ćwiczysz za dużo, to tak jakbyś wcale nie ćwiczył.
Ale jaja, co? Zobacz, jest taka sytuacja. Jeśli w ogóle nie ćwiczysz, jest źle. Jeśli ćwiczysz dobrze i trochę, jest super dobrze. Jak się przećwiczasz, to tak jakby z powrotem wracał na kanapę. Osoby, które przećwiczały się podczas swojego dnia wysiłkowego, niestety tak jakby na ich ciało wpływ to miało taki, jakby nigdy nie ćwiczyły, jakby wręcz przeciwnie, pogarszało im się zdrowie. Zatem wysnuto taką hipotezę i taką tezę na podstawie nie tylko tego duńskiego badania, ale też są brytyjskie badania w Stanach Zjednoczonych. Są badania, które są bardzo ciekawe na ten temat, warto na ten temat poczytać. Wysnuto taką tezę, że my ludzie powinniśmy zainwestować minimum, uwaga, minimum 2 do 3 godzin tygodniowo. Określa się to mniej więcej na 150 minut w podziale na wszystkie dni w tygodniu. Nie, że jeden dzień 150 minut, bo to znowu wtedy wkraczasz w tą barierę, że za dużo jednego dnia. Rozłożone na przykład przez 30, no maksymalnie do 60 minut dziennie, raz dziennie, 5 do 6 dni w tygodniu, wtedy będziemy zdrowi. A teraz jakie ćwiczenia? Przede wszystkim spacery. Spacer to jest już ćwiczenie. Jeśli nie dasz rady robić coś więcej, to po prostu spaceruj. Jogging, czyli lekka przebieżka. Jeśli ktoś lubi sobie tam lekko przebiec, włożyć sobie jakieś słuchawki do uszu, posłuchać jakiejś fajnej muzyki, to jogging, ale nie wysiłkowe biegi, nie maratońskie biegi. Nordic Walking swego czasu w Polsce był bardzo popularny. Brało się takie kijki i się po prostu chodziło. Nie wiem, czy on nadal jest popularny w Polsce. My kiedyś swego czasu chodziliśmy z kijkami. Yoga, czyli wszelkiego rodzaju rozciągania, to co z nami ćwiczycie. W moje 90 dni to są wspaniałe ćwiczenia. Jeśli wykonasz te ćwiczenia, to spełnisz swoje zadanie i będziesz żyć 5, 6, a nawet więcej lat dłużej. Aerobik, ale nie duży aerobik. Nie taki, że tam z ciebie musi aż ciec ten pot nie wiadomo jak, ale potrzebujesz się zmęczyć. Ale zmęczyć się w taki sposób, że wykonujesz ćwiczenia interwałowe, czyli szybka przebieżka i powoli idziesz. Szybka przebieżka i powoli idziesz. Szybka przebieżka trwa 30 do 60 sekund maksymalnie, nawet 20 sekund to jest super i później przez minutę idziesz. Chodzi o to, żeby wprowadzać siebie w taki stan podwyższonego tętna, ale też szybko to spowalniać. I pływanie. To zostało określone przez naukowców jako wspaniałe ćwiczenia. A zatem filar czwarty w projekcie Odmładzanie na surowo. Filar, czyli coś bardzo ważnego, tak? Mamy 5 filarów w projekcie Odmładzanie na surowo. Odżywianie, oczyszczanie, naprawianie, sprawność fizyczna, sprawność umysłowa, czyli filar czwarty, bardzo ważny filar, jest bardzo ważny, czyli sprawność fizyczna, ale robimy to z głową. Co za dużo, to niezdrowo, czyli co za dużo, to niezdrowo. Wczoraj robiłem filmik na temat mycia i kilka osób napisało, to Pomyślałem, że sobie tutaj dzisiaj też wrzucimy. Częste mycie skraca życie, tak? Czyli jak coś robimy czegoś za dużo, to to jest po prostu niezdrowo. Kiedy zmywasz cały czas siebie, tą florę bakteryjną, ten cały świat, który ciebie otacza, to też jest dla ciebie niezdrowe. Tak samo z ćwiczeniami. I uwaga, to co jest najważniejsze, to co płynie z tych badań, z tej książki, o której ci wspomniałem na samym początku, to myśl, czy twoje zachowanie jest naturalne. Widzisz, ćwiczenia są nam niezbędne, ale przechodzenie w stan maratonu to nie jest przede wszystkim, to nie jest chyba naturalne. Czy ty uważasz, że bieganie maratonu co drugi, trzeci dzień jest naturalne? To nie jest w ogóle naturalne. Człowiek nie jest do tego stworzony, żebyśmy biegali maratony. Jeśli ktoś chce raz w życiu przebiec maraton albo jest takim sportowcem, który no, koniecznie chce o siebie jakoś w taki sposób zadbać, no zaistnieć, tak, no bo niektórzy podejmą decyzję, że wiedzą o tym, że zdrowie może ucierpieć, ale chcą być sportowcami wyczynowymi, to przeczytajcie tą książkę The Haywire Heart, czyli Szalone Serce, i tam są bardzo ciekawe ciekawostki, bardzo ciekawe podpowiedzi dla osób, które właśnie uprawiają taki sport, endurance exercise, które po prostu pozwolą Wam zadbać o swoje serce wcześniej i duży wysiłek równa się stres. O, tu S mi się zjadło. Czyli duży wysiłek, uwaga, dla naszego ciała to jest stres. Nasze ciało traktuje to jako stres. A co to oznacza? Stany zapalne. To oznacza, że kortyzol nie będzie spełniał swoich funkcji w naszym ciele, a będzie się zajmował ucieczką. Bo dla naszego ciała, czy ty biegniesz maraton, czy ty uciekasz od niedźwiedzia, to nie bardzo nasze ciało to rozróżnia. Naprawdę. To nie jest takie, jak nam się wydaje, że już jak sport to zdrowie, to już ja teraz muszę na maksa po prostu codziennie, codziennie po 2 do 4 godzin na siłowni, na bieżni, wszędzie przebiegać, podbiegać i tak dalej, i tak dalej. To jest przesada. Sport to zdrowie, ale z głową. To tyle na tą chwilę i co? Lecimy kibicować! Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Cześć!